Witam. Przedstawiamy model przyczepy kempingowej dla czterech osób. Jest to Bailey Pageant Burgundy z dwa tysiące ósmego roku. Podwójne łóżko z przodu. Duży szyberdach. Tutaj mamy kuchnię. Kuchenka czteropalnikowa, lodówka z zamrażalką, piekarnik, opiekacz. Po prawej stronie na górnej szafce mamy mikrofale, duży blat roboczy, ogrzewanie elektryczno-gazowe, podgrzewacz wody elektryczno-gazowy, wentylator elektryczny działający w obie strony, wyciąg i nawiew. Na tylnej części duże łóżko małżeńskie z możliwością otwarcia stelaża do góry, gdzie znajduje się bardzo duży schowek na na przykład przedsionek bądź inne, e, na przykład pościel bądź inne akcesoria. Tutaj mamy taką umywaleczkę i w lewym rogu mamy toaletę połączoną z kabiną, przy czym można to oddzielić taką szklaną, takimi szklanymi drzwiczkami. Tutaj jest słuchawka do prysznica. Przyczepka w bardzo ładnym stanie, w pełni sprawna, w trakcie rejestracji. Faktura V A T na przyczepkę. Zapraszamy do kontaktu. Dziękuję bardzo.